Dobry, dzisiaj w końcu książka, którą udało mi się przeczytać. Książka Jacka Bartosiaka i George'a Friedmana, Wojna w kosmosie, przewrót w geopolityce. Książka bardzo ładnie wydana, z dbałością, co jest taka, no jest pewnym plusem. Chociaż w sumie generalnie książki, może poza pierwszą Jacka Bartosiaka, są fajnie wydawane. No właśnie, i teraz co do formy może. Forma, powiem tak, forma jest bardzo ładna, dlatego że mamy dosyć ciekawe w środku również mapki. Mamy mapkę Księżyca, mamy tradycyjnie mapkę Heartlandu i Rimlandu, tak chyba dołożoną. I mamy trochę mapek tych wszystkich podstawowych orbit, o których jest mowa. Czyli generalnie, no i jeszcze jakąś mapkę kosmodromów, portów kosmicznych. Powiedzmy są tak faktycznie ze dwie z tych mapek faktycznie są takimi mapkami, które nam pomagają. Książka, tak, może zacznę od formy. Książkę czyta się wolno, nie czyta, przynajmniej mi się czytało wolno. Ma pewne powtórzenia, wydaje mi się kilka razy, że już o tym słyszałem, a jednocześnie nie mam takiego poczucia, że gdzieś dogłębnie ten temat poznałem. Prawdopodobnie dlatego, że w jakimś sensie ta książka jest ciągle futurologiczna, czyli tak naprawdę no nie mogą być dogłębne analizy czegoś, co dopiero powstaje. Poza tymi rzeczami, o których już wiadomo, czyli powiedzmy sobie o tej topografii kosmosu. I tu rzeczywiście książka mówi nam dosyć fajnie o tych różnych orbitach geostacjonarnych, o tych ruchomych, o tych punktach Lagrange'a, o ile dobrze to powiedziałem. Mówi nam też ciekawie o Księżycu, o tym, jak ten Księżyc orbituje, że jest jedna strona zakryta, że tam jest jakiś jeden punkt ukryty z drugiej strony, że tam gdzieś Chińczycy już wchodzą. Dodam też, że w sumie taką chyba najciekawszą częścią tej książki jest końcówka, która jest takim futurystycznym przedstawieniem wojny w 2076 roku. Osobiście zacząłbym prawdopodobnie od tego właśnie rozdziału, dlatego że ten rozdział jest najciekawszy. On w jakiś sposób nam podpowiada, po co to wszystko jest, po co ta cała analiza, czemu służy to całe przedstawienie tych nowych możliwości, które przed nami się kryją. I w skrócie myślę, że właśnie faktycznie ta książka przekonuje do tego, że mamy nowy kontynent do odkrycia, który jest blisko, z którym jeszcze nie jesteśmy w stanie się dzisiaj połączyć, ale który jest naprawdę bardzo blisko.
Determinacja narodów, państw będzie ewidentnie tym, co będzie się liczyć. Nie wiem, jak nasz kraj w tym wszystkim się zachowa. Ciężko mi powiedzieć. No, chciałbym, żeby ktoś się tym przejął. Jakąś wizję szerszą niż 4 lata najbliższe i następne wybory. Nie wiem, jak to będzie. Może będzie to jakiś rynek polski, może to będą jakieś elity wojskowe, nie wiem, chociaż też na te elity wojskowe za bardzo liczyć przynajmniej dzisiaj nie można, ale z drugiej strony to jeszcze nie jest taki czas, że już od razu teraz trzeba się za wszystko brać. Chociaż pewnie by się przydało, i myślę sobie, że jest to no, taki trochę właśnie też moment, zresztą często u Jacka Bartosiaka się spotykamy z takim pewną, takim, bym powiedział, kaznodziejskim podejściem, to znaczy on podkreśla, że teraz jest czas na to, żeby pewne rzeczy zrobić, później będzie za późno. No i chyba tak rzeczywiście jest, tak swoją drogą, już abstrahując od wszystkich porównań, które mi się jako pastorowi po prostu nasuwają, że rzeczywiście teraz pewnie jest ten czas, żeby się pewnymi rzeczami zająć. Co ta książka robi? Ta książka przekonuje o tym, że faktycznie, chcąc czy nie chcąc, współczesne naziemne konflikty zbrojne przenoszą się do kosmosu. Przekonuje o tym, że nie ma już sanktuarium Ameryki na orbitach, dlatego że, zresztą wiemy o tym, bo Rosja coś tam sobie zestrzeliła, Chiny sobie coś zestrzeliły, a więc generalnie wprowadza to niepewność, wprowadza to ewidentnie taki nowy zwrot. Trzeba będzie się zastanawiać, chronić, zabezpieczać. Trzeba dostać się dalej, bo im wyżej, bo to tak trochę jest śmiesznie pokazane właśnie, że żyjemy w takiej wielkiej, głębokiej dolinie, nawet można powiedzieć rozpadlinie z perspektywy kosmosu. I kosmos ma taką górkę i tą górką de facto jest Księżyc, bo jakby z tego Księżyca wszystko widać na Ziemi. Natomiast Księżyc właśnie, na Ziemia wobec Księżyca jest taką rozpadliną, to jakbyśmy nie rzucali wysoko, no to bardzo ciężko jest się przebić, bo to przyciąganie jest tak bardzo mocne, a więc ciężko się strzela do góry w skrócie, a w dół się strzela dosyć fajnie i zrzuca się dosyć fajnie rzeczy w dół. I w tym sensie myślę, że to jest fajna książka, która pokazuje, że rzeczywiście Księżyc będzie strategicznie bardzo, bardzo ważny, dlatego że kto kontroluje Księżyc, ten kontroluje Ziemię, tak mówiąc wprost. Też tam się pojawiły takie futurystyczne wątki tego, że tak naprawdę nie wiemy do końca, jak to będzie. Trochę jak ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki wszyscy myśleli, że ci osadnicy będą lojalni wobec starych krajów, no ale tak naprawdę summa summarum okazali się lojalni wobec swojej nowej ziemi. I tutaj troszeczkę można przewidywać podobny rozwój wypadków gdzieś tam w kilku pokoleniach. Tym bardziej, że eksploatacja Księżyca będzie bardzo, bardzo opłacalna. I oczywiście wszystkie jakieś tam ziemskie kraje będą chciały na tym rękę trzymać. No pytanie, na ile faktycznie ta populacja lokalna będzie szczęśliwa z tego powodu. To są takie wątki, które gdzieś się budzą, kiedy się czyta tą książkę. To są wątki, które pokazują, że rzeczywiście żyjemy w perspektywie nowego kontynentu, który jest o krok od zdobycia. On już jest odkryty w sensie takim, że widzimy go, że już niemalże go jesteśmy w stanie dotknąć, ale to niemalże jest ciągle rzeczywistością dnia dzisiejszego. Niemniej prawdopodobnie nie jest rzeczywistością długą. Myślę, że wszyscy, którzy gdzieś zastanawiają się nad perspektywą przyszłości, nad tym, co będzie wyznaczać, jakie trendy, jakie punkty odniesienia będą wyznaczać przyszłość, powinni tę książkę przeczytać. No przede wszystkim dlatego, żeby nabrać sami dla siebie przekonania odnośnie tego, jak ta przyszłość będzie wyglądać. Nie słuchali jakichś fachowców facebookowych czy internetowych, ale przeczytali sobie po prostu, przeczytali, jak to wygląda i wyrobili sobie zdanie. Panie Boże, dziękujemy Ci, że możemy we wszystkim, nawet w takich dziwnych sprawach jak kolonizacja Księżyca, ufać Tobie, że Ty to wszystko zaplanowałeś, masz pod swoją kontrolą. Też, Panie, proszę Cię o Polskę, żeby w tym wszystkim, Panie, żebyś dał mądrość naszym przywódcom i żeby to błogosławieństwo z tym związane mogło również spłynąć na nas. Z Bogiem i do zobaczenia.